Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Sobota, 23 sierpnia. I mówił: Abba Ojcze, wszakże nie co ja chcę, ale co Ty. Modlił się i mówił: wszakże nie jako ja chcę, ale jako Ty. Ewangelia Marka, 14 rozdział, 36 wiersz i Ewangelia Mateusza, 26 rozdział, 39 wiersz. Zależność od Boga w sprawach takich jak co oraz jak. Część pierwsza. Jest to bardzo ciekawe przyglądać się temu dokładnie, o co Pan Jezus się modlił i w jakim wewnętrznym usposobieniu to czynił. Raz powiedział, co Ty chcesz, a drugim razem, jak Ty chcesz. Poddawał się całkowicie pod wolę Bożą, nie tylko w odniesieniu do tego co, ale również i do tego jak. Na przykład był gotowy nie tylko umrzeć, ale również przyjąć, że stanie się to w okrutny sposób poprzez ukrzyżowanie. Powinniśmy pozostawać w zależności od Boga i my, nie tylko wobec tego co, ale także i jak. Oznacza to, że nie tylko pytamy o to, czego Bóg od nas chce, ale również i o to, jak mamy wykonać to, czego oczekuje. Świat mówi, cel uświęca środki. Jednak Słowo Boże mówi inaczej. Jeśli ktoś staje do zapasów, nie otrzymuje wieńca, jeśli nie walczy prawidłowo. 2 Tymoteusza, 2 rozdział, 5 wiersz. Dalszy ciąg w następną sobotę.